W tym materiale do wygrania macie M cztery cztery kosmiczną pustkę, musicie dobić trzydzieści łapek w górę, zostawić dowolny komentarz oraz subskrypcję wraz z dzwonkiem, no i w następnym filmie oczywiście wylosuję wygranego. A teraz lecimy już do materiału. Dobra, moi drodzy, w tym momencie widzicie, jak wysyłam skina zaległego z poprzedniego odcinka do wygranego, także gratulacje oczywiście dla wygranego, ja sobie oczywiście tego skina potwierdzam. Chciałem to zrobić na odcinku, ta osoba już sporo czasu czekała na, na tego skina, także skinek jest wysłany i lecimy do materiału. Darmowe skiny za wykonywanie prostych questów to jedna z wielu rzeczy, które oferuje wam strona PIRATESWAP. Służy ona do kupowania oraz wymieniania waszych skinów. Na stronie znajdują się również konkursy z ciekawymi nagrodami. Do tego wszystkiego mam dla was kod promocyjny lipilek, który daje wam aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Nie czekaj, działaj, link oczywiście znajdziesz w opisie. Dobra, jesteśmy na C S G O Skinsie. No i skrzyneczka Gemstone, czyli najdroższa skrzynka ob-, obecnie znajdująca się na C S G O Skinsie, ponieważ aktualnie, jak widzicie, nie mamy żadnego eventu, także będziemy sobie ją dzisiaj farmić. Ja sobie ją od razu dodam do ulubionych skrzynek, żeby łatwiej było mi ją po prostu wyszukiwać potem na tych bitwach. Bardzo istotna dla was rzecz, czyli kodzik lipilek, kod promocyjny, który daje wam dziesięć procent więcej do depozytu oraz darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start. Zachęcam zdecydowanie do wpisywania. No i lecimy z eksperymentalnym, e, trybem, który mieliśmy sobie ostatnio już przetestować. Jest to oczywiście tryb dzielonych bitw. Mega spoko trybik, który pozwala nam na otwieranie tych drogich skrzynek, no i na, miejmy nadzieję, mniejszą szansę na to, że będzie waste. Oczywiście, jeżeli ma być dzielony tryb, no to najlepiej otwierać na czterech graczy, dlatego że i tak dzielicie się z całą ekipą łupem, więc im więcej tych osób, tym więcej łupu. No i oczywiście większa szansa na to, że się uda coś sprofitować. Jak na razie dość średnie kostki wypadły, ale liczymy na to, że te najlepsze itemy nam się tutaj przewiną i wtedy będą naprawdę spoko profity. trzy i pół koła za tą kostkę. Gdybyśmy wydropili wszyscy jedną taką kostkę, to byłby spory profit z tej bitwy, a tak to mamy waste'a, ale nie takiego dużego. Myślę, że ten tryb pozwoli nam na otwieranie naprawdę sporej ilości tych skrzynek. Miejmy taką nadzieję, że się uda. Jeżeli tak będzie chociażby z tą skrzynką, no to tym bardziej warto będzie otwierać też na innych skrzynkach. Oczywiście cały czas mówimy o trybie dzielonym, żeby po prostu mieć tak naprawdę sto procent szans na wygraną. Jakąś wygraną, jaka to będzie wygrana, no tego się dowiecie dopiero, co wam tutaj wypadnie. No Blue Steel to jest najgorsze, co może być. Tu nie będzie raczej zbyt dużego profitu. Tu na pewno nie będzie profitu. Już nawet nie mówimy o tym, czy duży, czy mały. Na pewno go nie ma. Lecimy dalej. trzy dziewięćset nam zostało, więc potrzebujemy tak naprawdę jednego porządnego itemu i to takiego, no naprawdę z górnej półki. Miejmy nadzieję, że takowe się pojawi. Ostatnio otwierałem i naprawdę spoko to oddawało, ten zielony tryb. Jestem ciekawy, jak to dzisiaj wypadnie. Zostaje pięć stówek. Na razie jest bardzo dobrze. Mamy kostkę za czwórkę do podziału, za dwa i pół emeraldy i teraz jeszcze raz emerald, no i reszta taka naprawdę słabiutka. trzy czterysta. Teraz mamy sto złotych profitu. Widzicie, gdyby dwie osoby wygrały takie kostki, to naprawdę byłoby mega dobrze, ale no Jest dość ciężko. Szczerze powiem wam, jest dość ciężko. Zobaczmy w ogóle, jakie najlepsze itemy kryją się tutaj w tej skrzyni. No i tak, ten Talon Knife'y, no i karambity. Gamma Doppler, Doppler Emeraldy w dwóch wersjach Butterfly'a i w wersji Karambita. Ten Bayonet jest przepięknym skinem, on przepięknie wygląda w grze. No nic, farmy. Farmy i zobaczmy, co będzie dalej. Liczę na to, że powinno być dobrze. Jak na razie nie jest dobrze, ale nie ma też tragedii. Oby tylko nie było drugiej takiej rolki, że wypadają cztery razy Blue Steel w nawajce, no bo to będzie no naprawdę mega słabo. Spróbujmy zatem. Kolejne podejście, kolejna rolka. Średnio, naprawdę średnio. Gorzej mogło być, ale dobra. I może teraz mm, równie słabo, równie słabo. Tu będzie dwójeczka, myślę, no dwa i pół. Więc tutaj naprawdę słabiutko. No jesteśmy ogólnie na sporej stracie aktualnie, więc nie wiem, czy podejście, które myślałem, że będzie dobre, jest faktycznie dobre. Aktualnie nawet nie jesteśmy w stanie otworzyć dwóch skrzynek, tylko musimy zejść do jednej skrzynki, więc no szczerze powiedziawszy, jeżeli teraz nie będzie profitu, no to ten sposób okazał się być jednak nie do końca tak dobrym, jak myślałem. A myślałem, że naprawdę spoko odda. Zobaczmy zatem, co będzie teraz tutaj w tej rolce. Jest spoko, jest spoko, jest za dwa i pół koska i koski za dwa czterysta. No mamy tu profit, mamy tu profit tysiąc osiemset, więc powinno nas stać na dwie skrzynki. Myślę, że zabrakło, nie wiem, czterdzieści złotych niestety. Dobra, więc zróbmy sobie po prostu bitwę na jedną skrzynkę. Gamma case, jedna, szaret, cztery osoby. Próbujmy, próbujmy. Potrzebujemy dobrą rolkę, taką dwa i pół koła item na dwie osoby i wtedy mamy zagwarantowany profit. Niestety jedna rolka, bo jedna skrzynka i no, nie ma tragedii, ale chyba też nie będzie dobrze jakoś mega. Nie wiem, czy nie jest tak jak poprzednio, nie, jest trochę, jest dużo słabiej, jest dużo słabiej, o cztery stówy e, słabiej. Dobra, jeszcze jedną możemy otworzyć, jeszcze jedną, ale myślę, że to już będzie ostatnia skrzynka. Dobra, zastanawiam się, czy w ogóle otwierać ją w dzielonym trybie, czy po prostu nie odpalić Shareda, nie odpalić trybu standardowego i nie odpalić na cztery osoby tej skrzynki. Jeżeli eksperyment nam się nie udał, no to nie ma co dalej iść w zaparte. Po prostu otwórzmy sobie i zobaczymy, czy uda nam się zgarnąć profit. Jeżeli uda nam się zgarnąć tutaj wina, no to będziemy mieli prawdopodobnie taki profit, że zwróci się cały opening. Także zaryzykujmy tą ostatnią skrzynką i sprawdźmy. Nie udało mi się na pewno wydropić najlepszego itemu dwa tysiące Marble Fade'ik w Falcon Knife'ie. Także niestety nie udało mi się. Ale eksperyment myślę, że był godny. Gdyby mi się to udało, to myślę, że z każdą inną skrzynką udawałoby się to równie dobrze. No najlepszy item, szczerze powiedziawszy, jaki wypadł, to był chyba ten Gamma Doppler Emerald w Shadow Daggersach i to chyba był najlepszy item. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli było inaczej, napisz koniecznie w komentarzu. Dzięki Ci bardzo za oglądanie. Do usłyszenia. Siemaneczko. Cześć.